Dlaczego pan ucieka? Szanowni Państwo, na komisji LIBE pan minister, jak widać, nie chciał odpowiadać na proste pytania dotyczące praworządności, że jest osobą podejrzewaną.
A możemy najpierw dokończyć z panem ministrem najpierw?
No ucieka, dlatego że łamie prawo i dokonał zamachu stanu.
Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Adam Bodnar wykazał się skrajną nieodpowiedzialnością, gdy zdecydował się podważyć wynik demokratycznych wyborów prezydenckich, powołując się na domniemane anomalie statystyczne. Jako minister sprawiedliwości i prokurator generalny powinien przede wszystkim dbać o stabilność instytucji państwowych, a nie grać pod pliczkę teoriami, które nie miały żadnego wsparcia rzeczowego. Fakt, że nie przedstawił ani jednego wiarygodnego dowodu na swoje oskarżenia, a jedynie opierał się na niezweryfikowanych raportach emerytowanego dr Krzysztofa Kątka, którego ekspertyza została błyskawicznie obalona przez środowisko prawnicze, świadczy o fatalnym przygotowaniu tej operacji. Bodnar, zamiast skonsultować się z niezależnymi ekspertami i zgromadzić solidne argumenty, rzucił się na arenę publiczną uzbrojony w pseudoanalizy, co natychmiast obnażyło jego brak kompetencji i strategicznego wyczucia. Krytyka pod adresem Bodnara osiągnęła swoje apogeum w Sądzie Najwyższym, gdzie podczas przesłuchania nie potrafił odpowiedzieć na pytanie, które zadał sędzia Mirosław Sadowski, czy istnieje jakikolwiek przykład na świecie, w którym podejrzenia o anomalie statystyczne doprowadziły do ogólnokrajowego przeliczenia głosów? Cisza, jaka zapadła, była jednoznacznym dowodem na to, że jego teza nie miała oparcia w faktach. To milczenie, głośniejsze niż jakakolwiek obrona, obnażyło, że Bodnar nie miał pojęcia, jak uzasadnić swoje działania i że jego zlepek podejrzeń opartych na domniemaniach nie wytrzymał próby weryfikacji. Dla ministra sprawiedliwości taki upadek autorytetu powinien być nie do przyjęcia. Jeszcze bardziej kompromitujący dla Bodnara był moment, w którym do głosu doszła sędzia Joanna Lemańska, przypominając mu, że sam został wybrany na senatora w tych samych wyborach, których teraz usiłował podważyć legalność. Zderzenie tej osobistej historii z publicznym stanowiskiem ministra było druzgocące. Bodnar nie mógł odmówić ważności mandatu, który wcześniej zaakceptował dla własnych korzyści. Zamiast logicznej obrony padło jedynie płytkie przyznanie się do błędu, co w kontekście tak poważnych zarzutów wyglądało jak akt desperacji, a nie dowód pokory. W tej sytuacji słowa „popełniłem błąd” nie naprawiły niczego. Co więcej, tylko podkreśliły, jak brakowało mu przygotowania merytorycznego i strategicznego zrozumienia roli, jaką pełnił. Prezydent Andrzej Duda nie pozostał bierny wobec tego spektaklu. Jego retrospektywne stwierdzenie „coś jest nie tak z rozumowaniem ministra” było niemal bezprecedensowym publicznym potępieniem członka rządu przez głowę państwa. W polskiej tradycji politycznej takie otwarte napiętnowanie podwładnego przez prezydenta zdarza się niezwykle rzadko, co pokazuje, jak głęboko Duda ocenił niekompetencje Bodnara. Jego słowa nie tylko dodawały presji na Bodnara, ale również obciążały premiera Donalda Tuska, który znalazł się w roli mocno osłabionego lidera, niezdolnego zdusić kryzysu u źródła. Donald Tusk miał realną szansę zakończyć aferę, nim stała się rządową klęską. Gdy tylko pojawiły się pierwsze sygnały niezadowolenia w koalicji, Tusk mógłby zdecydowanie wyciągnąć wnioski i odsunąć kontrowersyjnego ministra. Zamiast tego długo zwlekał, wyczekując, aż huragan sam się uspokoi. Opóźnienia w kwestiach personalnych i legislacyjnych zostały odebrane jako brak woli działania, a opozycja nie omieszkała podkreślać tej słabości, sugerując, że premier stracił kontrolę nad własnym zespołem. Zwlekanie Tuska miało fatalne skutki. Sojusznicy przestali wierzyć w jego przywództwo, a wewnątrzkoalicyjne tarcia wkroczyły na ostrą ścieżkę. W przestrzeni publicznej coraz głośniej domagano się nie tylko dymisji Bodnara, ale również głębszej rekonstrukcji rządu. PSL i Polska 2050, które jeszcze kilka miesięcy wcześniej chętnie popierały reformy obiecywane przez koalicję, zaczęły formułować ultimatum. Albo premier pokaże stanowczość, stawiając krzyżyk na Bodnarze, albo rząd może upaść razem z nim. W takiej atmosferze brak decyzji prowadził równoznacznie do przyspieszonego dyskomfortu politycznego i spadku poparcia. Równolegle badania opinii publicznej ujawniły, że Bodnar jest jednym z najmniej lubianych ministrów. Według Instytutu IBRiS znalazł się w czołówce najbardziej odrzucanych postaci rządowych. Wskaźniki ich popularności spadły do rekordowo niskich poziomów, co ukazało, że problem nie był izolowany, ale miał charakter systemowy. Społeczeństwo postrzegało rząd jako zespół niekompetentnych urzędników bardziej zajętych wewnętrznymi sporami niż rzeczywistymi problemami kraju, od służby zdrowia przez oświatę po inflację i kryzys energetyczny. W tej sytuacji Tusk powinien był użyć instytucjonalnych narzędzi, by odciąć się od nieudolności. Zamiast tego odłożył reformę resortów edukacji i zdrowia, które mogły przecież przynieść szybkie, widoczne efekty i odwrócić uwagę od afery Bodnara. Opóźnienie tych działań było czytelnym sygnałem, że rząd nie potrafi realizować nawet najbardziej podstawowych obietnic, a premier jest sparaliżowany obawą przed utratą wewnętrznej jedności. Takie postępowanie tylko pogłębiło przekonanie, że gabinet działa w sposób chaotyczny i bez wizji. W kuluarach coraz częściej padają nazwiska alternatywnych przywódców. Wewnętrzne badania nad poparciem dla Radosława Sikorskiego pokazują, że wielu wyborców ufa bardziej jego kompetencjom i doświadczeniu niż Donaldowi Tuskowi w obecnej sytuacji kryzysowej.
Te rozmowy o planie B świadczą o złej sytuacji premiera. Gdy własna koalicja zaczyna rozważać sukcesję, jasne jest, że przywództwo zostało poważnie zachwiane. Niezdecydowanie Tuska w obliczu katastrofy uderzyło nie tylko w kredyt polityczny, ale także w samo pojęcie koalicji jako trwałej siły. Społeczeństwo oczekiwało od rządu natychmiastowej i zdecydowanej reakcji. Ludzie chcieli jasnych gestów, zwolnienia Bodnara, przedstawienia nowego, skonsolidowanego planu reform oraz komunikatu pokazującego, że władza bierze odpowiedzialność za swoje błędy. Zamiast tego otrzymali spektakl wzajemnych oskarżeń, politycznych przepychanek i próżni decyzyjnej. Narracja o braku kompetencji i braku przywództwa utrwaliła się w mediach, przyciągając uwagę opozycji, która skutecznie wykorzystywała każdą kolejną wpadkę koalicji. Jeśli Donald Tusk nie zdecyduje się natychmiast na gruntowną rekonstrukcję rządu, odwołanie nie tylko Bodnara, ale także innych najbardziej kontrowersyjnych i niepopularnych ministrów ryzykuje, że elektorat się na niego obróci. Ewentualne wcześniejsze wybory nie będą miały przyjaznego scenariusza dla obozu rządzącego, zwłaszcza jeśli w kampanii wyborczej opozycja będzie mogła operować obrazem rozkładu państwa i braku przywództwa. Dziś nad Polsce wisi widmo permanentnego kryzysu, a każda sekunda zwłoki działa na korzyść tych, którzy czekają na upadek koalicji. Przypadek Adama Bodnara okazał się katalizatorem głębszych problemów. Jego fatalna decyzja podważyła zaufanie do instytucji i stała się pretekstem do ujawnienia słabości całego rządu. Zwlekanie Tuska w odpowiedzi na ten kryzys pokazało, że nie potrafi on ani przewidzieć konsekwencji, ani skutecznie im przeciwdziałać. Bez natychmiastowych i odważnych działań rząd znajduje się na kursie kolizji z własnymi obietnicami, a perspektywa politycznej katastrofy staje się coraz bardziej realna. Dymisja Bodnara to tylko pierwszy krok. Jeśli nie pójdą za nim kolejne decydujące ruchy, historia tej koalicji może zakończyć się szybciej, niż ktokolwiek się spodziewa. Moi drodzy, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.